Witajcie kochani, dzisiaj taki szybki materiał. Aktualnie jestem w trakcie ogrywania tej świetnej gry, czyli Hi-Fi Rush na platformę Xbox Series X, S i z tego co wiem chyba też jest ona na Steamie. To była wielka niespodzianka ostatniego Developers Direct i chciałem Wam tylko na szybko opowiedzieć, ta gra jest po prostu zajefajna. Naprawdę to jest kozak tytuł, bardzo dobrze się przy niej bawię. Czemu koszulka Dreamcasta? Nie bez przyczyny, ponieważ mam wrażenie, że ten tytuł to jest taki duchowy następca, sukcesor, spadkobierca Jet Set Radio z Dreamcasta. Niektórzy mogli też grać w wersję Jet Set Radio Future na pierwszego Xboxa. Także były też wersja tak jakby remaster na poprzednie, konsolę poprzedniej generacji. Z tego co wiem, to wyszło na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i też chyba na P S trzy. Tak więc no, polecam Wam tą grę. Jest świetnie dopracowana pod w najdrobniejszych szczegółach pod kątem graficznym, pod kątem zaprojektowania poziomów, pod kątem grywalności i oczywiście pod kątem muzycznym, bo to jest gra taka muzyczno-rytmiczna, to jest taka przygodówka, gdzie naszym orężem jest jakby takie roboramię, które jest jak gitara, tak? I w rytm muzyki wykonujemy kombosy, pokonujemy przeciwników, walczymy. I to jest taki fajny, staroszkolny miks. Jest i platformówka, jest i platformówka taka side scroll tak zwany, czyli widać widok tak jak mniej więcej tak jak w Crashu niektóre poziomy, znaczy takie poziomy jak w Sonicu, prawda? Są też takie poziomy, które są jak w Crashu, czyli że takie tunelowe, tak? I też open, całkowity open space w, w grze. I słuchajcie, nie sugerujcie się grafiką. Pamiętajcie, że nie musimy mieć ultra dokładnej, hiperrealistycznej grafiki z miliardami poligonów, z ray tracingiem czy nie wiadomo jeszcze czym, żeby dobrze się bawić. Pamiętajcie, że trzeba, musimy mieć otwarty umysł, tak? Chcemy się dobrze bawić, dlatego możemy się bawić przy każdej grze. Ja wiem, że każdy ma różne gusta i tak dalej, ale pamiętajcie, żeby nie zamykać się na yy, na przykład też takie gry, które mają komiksową grafikę cel shadingową. Zwróćcie uwagę, zobaczcie sobie materiały, przyjrzyjcie się, jeśli się wahacie. Zobaczcie, jak to jest dokładnie wykonane, jak dokładnie są, wszystko jest narysowane, jak zrobione są postacie twarzy, nawet ich mimika, pomimo tego, że to jest w technologii cel shading. Naprawdę zaprojektowanie poziomów, zaprojektowanie przeciwników, bossów i jeszcze jedna ważna rzecz, która nie jest taką oczywistością na konsolę Microsoftu, a mianowicie pełna polska lokalizacja z dubbingiem. Jest naprawdę bardzo fajnie dobrane głosy i jest to ciekawa historia. Jest, ta gra to jest dla mnie fenomen, w sensie tym roku absolutne zaskoczenie, bardzo pozytywne, więc jeśli nie graliście, wahacie się, to polecam z całego serca, nie ma co czekać. To jest jeden z najlepszych tytułów, myślę, że w tym roku, z punktu widzenia naprawdę rozgrywki i niech, niech Was nie zwiedzie komiksowość grafiki. Naprawdę. Pamiętajcie, żeby mieć otwarty umysł. Można się bawić w ka- dobrze w każdej grze, która jest dobrze zrobiona, zaprojektowana. Nieważne, czy to jest grafika ultrarealistyczna, jak na przykład w grach od Sony. Pamiętajcie, że też komiksowa, komiksowa grafika też może nam dać w grze bardzo fajną zabawę i frajdę. Serdecznie polecam, wracam do grania, a Wam życzę miłego weekendu. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!